Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj przedstawienie Type'a 57, czyli tak można go nazwać, powiedzmy ja go nazywam teraz takim bardziej dostosowanym do aktualnych realiów gry obekiem 252U, tak on się tak nazywa? Obiekt 252U, tak. Mamy tutaj te dwa czołgi, obiekt 252U i Type 57, także ja nazywam tego <laughs> Type'a lepszym następcą, który teraz w tych czasach przynosi więcej korzyści niż granie. Właśnie granie tym czołgiem przynosi więcej korzyści jak granie obiektem 252U. Wielu z was pewnie może się nie zgodzić z tym zdaniem. Ja zaraz wam wyjaśnię, dlaczego myślę tak, a nie inaczej. Tak, przejdźmy właśnie do tego, dlaczego uważam, że ten czołg jest lepszy od obiekta 252U. Otóż, słuchajcie, jest mobilny. To jest <laughs> pierwsza wartość, którą warto, no pierwsza rzecz, o której warto wspomnieć. Mamy tutaj całkiem dobrą mobilność. 39 na godzinę, 31 średnio. Naprawdę ten czołg całkiem fajnie jeździ. No i czuć to jak najbardziej. Kolejną rzeczą jest fajne działo, które ma 0,385 rozrzutu, 5,1 czasu celowania. Kolejna rzecz, sprawdźmy sobie na obiekcie 252U, jak wyglądają tutaj te statystyki. Prędkość maksymalna 35, średnia 29, jeśli chodzi o samo działo, rozrzut 0,398, czas celowania 5,5 sekundy, alfa 420. Także przechodzimy <laughs> delikatnie tutaj, cyk. Boże, co ja zrobiłem? O dobrze, teraz jest wszystko ok. Przechodzimy jeszcze raz tutaj, żebyście zobaczyli raz jeszcze. 5, 1 czasu celowania, mniejszy rozrzut. Także no co chcieć więcej? Większe uszkodzenia, więcej opuszczania działa. No naprawdę. A przechodząc do takiego typowego omówienia. Także rozrzut to omówiliśmy, DPM prawie 1900, czas przeładowania 13,65, to jest takie typowe jak na HTK na 8 tierze, więc przy takiej alfie szczególnie, więc tu nie ma się do czego za bardzo przyczepić. Penetracji 260 wystarcza powiedzmy na te dziewiąte tiery, gorzej jeśli spotkamy ten czołg, który prowadzi do Minotauro, tam już mogą być problemy. Liczymy, że nie spotkamy. Na HEK 65 także nie jest to jakaś tam mała penetracja, więc da się coś tam od tyłu przebić. No jak wspomniałem, to opuszczenie działa, 9 stopni robi to robotę, naprawdę robi to robotę.
Dodatkowo jeśli chodzi o sam pancerz, to górna płyta jest fantastycznie skontowana i potrafi odbić, aczkolwiek dół mamy bardzo, bardzo, ale to bardzo odsłonięty. Tak samo zresztą jak w 252U, nie jest to jakaś tam odmiana. No i tutaj jest bardzo prosto się wbić. Jeśli chodzi tutaj o garnuszki, to też da się, wieża ogólnie jest dosyć twarda. No i tak. Wyposażenie, jak widzicie, mam takie same na tych dwóch czołgach, więc tutaj się nic za bardzo nie zmienia. Tak, zagramy tym czołgiem. Pokażę wam, dlaczego jest lepszy, dlaczego jest bardziej wpisuje się w realia aktualne. Dobra, mamy bitwę. Wyłączę sobie tylko te boostery. Fajne losowanie, naprawdę fajne losowanie. Tylko takie losowanie, że ja bym bardzo chętnie pojechał na te medy. Skorzystał tutaj ze sprężarki i naprawdę z tej fantastycznej mobilności jak na HTK. No i tego no zobaczcie, jak to opuszcza działo, można tak fajnie grać na wieżę. No i to taką robotę robi. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak wielką. I to właśnie jak mobilny jest ten czołg. I połączenie tych wszystkich cech. Co robi moja drużyna? Dlaczego chłop się stąd zawrócił? Ja nie mam pojęcia. Moja panterka sobie tam pojechała. Ja jadę tutaj, a co tam? Co mnie może tutaj złego spotkać? No, przeciwnicy? Ja się nie boję przeciwników. <laughs> Rykoszet. Coś tam jeszcze stoi. Przebił nas w dolną płytę, więc tutaj nie ma co się dziwić. Dobra. Czy oni się zajmą tamtym czołgiem? Zajmą się nim, dobra. Odjedziesz, czym Leo? Odjedziesz, dobra. Lecimy na tego LTTB. Tam coś jeszcze za nim stoi, więc na to też sobie zaraz podjedziemy. Ej, ten chłop chyba wygrał wygrał los na loterii. Ewidentnie. Jakim cudem on odbił już moje dwa pociski? Czy to jest niepojęte? No tam już wielcy, wspaniali wojownicy, dwóch już zginęło. Jeszcze teraz się będziesz ze mną bawił. Jak ja cię chyba zaraz walnę, no. Przecież od całej mojej drużyny zaraz dostaniesz. Już teraz nie odbijesz się. Ja się znaczy nie odbiję, <laughs> czy on się odbije? Oby się odbił. No i gdzie ty teraz chcesz uciec? Tam jest T71. Ups. <laughs> No nie, no jeszcze ułamek sekundy. Chłop wygrał los na loterii, mówię wam. Czy ja tu coś przestrzelę? O czym myślałem, że nie wejdzie. Odbił się od górnej płyty. No strzelił tak z łokcia. Nie strzelajcie tak, proszę was. Nie jest to dobra taktyka ogólnie, żeby strzelać takie strzały. To jest konieczność, jeśli już nie macie czasu przycelować, ale jeśli czołg, który was strzelił, przebił was już, to i macie wtedy chwilkę czasu na przycelowanie. On miał jeszcze chwilkę czasu. Umówmy się. Ja na przykład tutaj nie chciałem przyjąć. <clears throat> No i wolałem strzelić z łokcia niż celować, a że weszło, mogło równie dobrze nie wejść w sumie.
Czekajcie, ten czołg tutaj jest. To kamień, Boże, ja myślę... <laughs> Byłem pewny, że to jakaś tekstura, znaczy jakiś ten... O, takie coś. Czy może tutaj to było? Boże, ja jestem jakiś... Zaspały chyba dzisiaj. Przepraszam was za to niezmiernie. Wiecie, że będziemy go tutaj widzieli. Śmieszne troszkę. Najgorsze w tym jest to, że słuchajcie, oni mają 780 punktów. Jeśli nie zdejmiemy tego T49 na HEK, to mogą być delikatne problemy z wygraniem tego. Ponieważ no, przegramy to na punkty zwyczajnie. Dlatego muszę jak najszybciej tego T49 się pozbyć. No i wjechać na bazę. A ten, no jak oni mnie wkurzają tym jeżdżeniem takim, Boże. Dobra, ustawimy się dupą, żeby go zachęcić. Właśnie, dobrze. Bait zadziałał. Schowamy się, zajmujemy bazę. Ale wyciągnięte. Lubię tak czasami baitować te czołgi. Działa to. Naprawdę czasami to działa. No bo wiecie, ustawicie się tyłkiem, no to taki czołg mówi, o kurde, nie no, tyłkiem się do mnie ustawił, no strzelę w niego, jak mam w niego nie strzelić, no jeszcze tyłkiem przecież aż kusi dosłownie hakiem tam strzelić, no i widzicie, i strzelił sobie, no i zginął przez to. Ej, jaki ten T32 jest twardy. Celujemy, pokazamy, celność działa. Oj, alfę jeszcze wysoko, super, polosowało. 2900, więc całkiem ok, powiedzmy. Chociaż troszkę słabo jak na takie losowanie, bo zagrałem tak pasywnie, powiedzmy, ale okej, już jak jest, tak jest. <laughs> Jeśli chodzi o zarobki, mamy tutaj 115 tysięcy, więc całkiem ok z boosterem. Przejdźmy do kolejnej bitwy. Dobra, tym razem u przeciwnika znowu taka bardziej mobilna jest ta drużyna, <clears throat> więc ja wolałbym jechać tam na stronę medów bardziej. No bo po co mam się pchać na te hateki, jeśli w drużynie przeciwnika jest AMX, jest Lightweight, jest Borask, no jest więcej takich mobilnych czołgów, <clears throat> a te moje czołgi no 59 Patton, AMX, no co one tutaj poradzą? Przepchają tym Boraskiem i tym Lightweightem to w pół sekundy. O, tak jak tutaj ten chłop sobie wystartował. Tak małysz. Ciekawe, czy wyląduje. 102 metry, słuchajcie, 102 metry. Oj, <laughs> ej, miota nim jak szatan. O. No, niestety. No nic, czy ja mam gdzieś autocelowanie? Nie. Co on tym Boraskiem? Nigdy nie widziałem w takim miejscu, żeby stał med, tym bardziej jakiś light. Cofnij się tym, proszę.
Cofniesz? No weź się cofnij. Do przodu jedź. Czy ja go tu będę gdzieś widział? O, dobra. Boraska mógłbym strzelić, ale już dobra. Już tego celuję, nie będę sobie rozwalał celownika. Cofamy się, żeby jak najbardziej schować naszą dolną płytę. No w górną wieżę, ani w górną płytę to raczej mnie nie przebiją. <laughs> Jakbym jeszcze zdążył tutaj tego chłopa. Dobra, niech oni sobie tutaj wjadą. A jak bardzo chętnie tu przywitam moją alfą. Niestety bitwa wydaje się przegrana. Powinienem raczej stąd uciekać niż tutaj jechać. No ale okej. Jest jak jest. A, no nic, słuchajcie, uciekamy stąd. Jak najszybciej. Żeby zrobić jednak jeszcze jakiekolwiek uszkodzenia. Nie chcę, żeby ta bitwa skończyła się z wynikiem tam uszkodzeń <laughs> 2000, ale znaczy 2000. Dobrze by było, jakby się skończyło na 2000. Na razie się nie zapowiada nawet tyle. Mogłem dużo wcześniej uciec. No ale liczyłem, że te czołgi pożyją troszkę więcej, a się okazało, że pożyły chwilę, a to nie tak miało <laughs> wyglądać. Tak, co robią nasze ósemki? Nasze ósemki już nie żyją, to były te dwie, tak? Nie, jeszcze Patton. Gdzie jest Patton? Gdzie jest Patton? Słuchajcie, ej. <laughs> Wypchał go. <laughs> Team play, dobra. <laughs> Może być. Czego tu przestrzelę? Nie. Chłop w tym borasku. Boże, trzy pociski. No nad nim latają. Gdzie jest chłop w tym Pattonie? A, był, dobra. Damy radę, co nie? Co to dla nas było? Nie no. Ten chłop po prostu wie, że <laughs> on ma tyle szczęścia, że on tam bez problemu sobie przejedzie, ja go nie trafię. Dlatego się nawet nie zastanawia za bardzo. Dobra, co ja tutaj mogę zrobić właściwie? Przeżyć? <laughs> To jest chyba jedyna opcja.
No bo czy coś tutaj zdąży do mnie dojechać? Raczej nie, no chyba że ten Borask. Tego sprawimy, żeby był takim jednostrzałowym. O, tego Boraska chcę się pozbyć. Na wszelki sposób. Dajcie mi tego Boraska. No jeśli on zdąży uciec. Nie, no jadę po niego. Już walić te uszkodzenia. Nie, dobra. <laughs> Zabiję kawu. Nie zabili mnie. <laughs> Nie udało mi się. 2700, więc powiedzmy, że okej. Szłoby to wygrać nawet może, żeby to nie była dominacja. Chociaż wtedy raczej by rzucili się po prostu na mnie, a tak zajęli bazy, więc to jest takie uroki są tej dominacji. Czasami się przez to wygrywa, czasami przegrywa. Dostałem niestety łapkę w dół. <clears throat> No cóż, cóż. A czekajcie, od kogo? Zobaczmy. No jeszcze od Ukrainy, halo. <laughs> Dlaczego? A chłop w mojej drużynie był? Czy to może z poprzedniej bitwy? Pewnie coś z poprzedniej. Nie, od przeciwnika. A dlaczego od przeciwnika? Czy to było KW3? KW3. <laughs> Jedne KW3. No nic, no. Napiszcie mi swoje opinie o tym Type 57 w komentarzu. Pamiętajcie o dołączeniu do Discorda, link macie w opisie, a ja wam w tym momencie dziękuję za oglądanie. O, jeszcze zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i udostępnijcie to gdzieś, fajnie by było. Tak, dziękuję wam za oglądanie, życzę wam miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Na razie, cześć.